Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym sezonie no, hardcora, tak, o. Czy ja tam widzę wioskę? Ty, ja dopiero się teraz skapnąłem. Czyli no, sobie tutaj nie chciałem wam przynudzać tym pierwszym zdobywaniem kilofa i ten teges, ja tylko sobie po prostu zdobyłem to wszystko. Mamy, tak naprawdę tutaj się zespawnowałem, dosłownie tutaj, więc ciekawie. Mogę wam dać seeda w opisie, albo macie tutaj seeda. Zobaczcie sobie, że tam się zespawnowałem. Więc naprawdę fajnie. Przyzwoity spawn. Dobra, ale teraz idziemy obrobić wioskę. Dobra, wioseczka piękna. I co tam w wiosce znajdziemy? Łóżko się przyda. Co? Villagerowie nic nie chcą. Ale okej. Szmaragdzik. No i to się nazywa trade. No w sumie nie trade, tylko po prostu ukradłem ich, ale cichać tam. Ale blisko mam villagerów, więc w sumie mogę zrobić farmę villagerów. Po prostu sobie ich sprowadzę. O, chlebek. Okej. O. Będę miał dużo jedzonka. To też jest plus tego, że znalazłem na początku wioskę w sumie. Owca, okej. W sumie to nie potrzebuję zbytnio owcy, bo mam tutaj multum tego wszystkiego. Dobra, idziemy sobie pooglądać jeszcze te domki, czy tu... O! Okej. No i to chyba koniec wioski. Tak. A tam coś jest? Nie. Wydawało mi się. Ale okej. W sumie to w tym odcinku chciałem sobie iść do Netheru, bo w sumie też znalazłem już lawapulkę, nad którą mogłem sobie zrobić portal. Znaczy no w sumie jeszcze nie zrobiłem, ale zaraz zrobię. Tak, wiem, nie niszczy się kilofem, tylko No, tylko innym narzędziem, tylko po prostu mi się nie chce teraz tworzyć motyki. Dlatego no, trzeba zniszczyć 3T. Ale okej, płyniemy sobie. O, a jak w trakcie, gdy płyniemy, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. O, ale będę mógł wam też pokazać moją tymczasową bazę. Czy no w sumie nie tymczasową bazę, bo mam nadzieję, bo moja myślą jest to, żeby się osiedlić na spawnie. Żeby po prostu tutaj mieszkać i żeby się po prostu nie pogubić w tym wszystkim. Ale okej. I tutaj jest taka moja prowizoryczna baza. Taka prowizorka, można powiedzieć. I teraz możemy sobie w sumie jeszcze zrobić wiaderko. Okej, wiaderko. Pójdziemy sobie spanko. Okej, i musimy jeszcze zdobyć wodę. Ale to nie będzie trudne, ponieważ tu mamy wodę. No i tak sobie może jeszcze przepalimy tutaj trochę żelaza. I sobie zrobimy jakąś prowizoryczną zbrójkę. Ale okej. Nie wiem, tam nie jestem mistrzem robienia tych portali. Dzisiaj gdzieś. Ja jestem idiotą. Okej, już prawie portalik zrobiony. Tylko cyk i cyk. No i teraz można się pochwalić pięknie zrobionym portalem. Nieważne co się dzieje za portalem. Ważne co widać przed. Tu jest piękny portal. Nieważne co mówią wszyscy, tu jest piękny portal. O. I można do niego wejść, tylko zrobimy sobie jakąś prowizoryczną zbrójkę, żeby oni nas tam nie pokonali. Jakiś mieczyk. Bo wiem, że tam trzeba mieć zbroję z złota, no tylko wolę... A, mam jeszcze... No to sobie zrobię jeszcze tarczę. Tu mam tarczę i możemy wejść sobie do netheru. O, dobra. Jesteśmy akurat tutaj, gdzie niezbyt się spełnią te potworki.
Ale jest taki kawałek, że mogą się spełnić. Dlatego wolę sobie zdobyć to złoto. Chociaż które tam jest. Albo se zdobyć jakieś zwykłe nowe. Nie wiem. Ale może tutaj będzie jakieś złoto. No, niezbyt, niezbyt. A ja tu właśnie potrzebuję złota, żeby się ochronić przed hoglinami. Jeszcze nie hoglinami, tylko piglinami. Dobra, wracamy sobie. Dobra, i kopiemy złoto. A. No, bardzo dużo złota wykopałem. XD. Dobra, tyle złota chyba mi starczy na budki, nie wiem. Zobaczymy. Oczywiście jedna sztabka za mało. No to co? Idziemy sobie jeszcze trochę po złoto. Where is złoto? Wszędzie niebiesko. A ja potrzebuję złota. Czyli czegoś złotego. A nie niebieskiego. Może tutaj będzie coś ze złota. Dobra, tam był gaścik, ale okej. Weźmiemy sobie tutaj trochę złocika. Złocika, co ja mówię. Złota, oczywiście. No i dobra, zwiewamy stąd, bo nie chcę zostać. Dobra, co to była za cofka? Nie wiem, wolę nie wiedzieć. Cofamy się, cofamy się. Oczywiście na razie nie będę bił tych Endermanów, bo no. Na początku serii wolę nie bić Endermanów, żeby oni na mnie nie zabiły. Ale okej. W sumie na razie można by skończyć odcinek. Ała, lag jakiś. O. I co teraz? Nikt nie zarzuci, że brzydko wygląda. Znaczy, no w sumie, bo brzydko wygląda, a ja... Ale bym spadł se do lawy i by był koniec serii w pierwszym odcinku, ale okej. A No i co, widzowie? Taki króciutki odcineczek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki pierwszy odcineczek sobie wbiliśmy do Netheru. Porobiliśmy sobie tam jakieś rzeczy. Więc no, widzimy się w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że też coś zrobimy. Postaram się na kolejny odcinek sobie zdobyć już diamenciki. Widzimy się w kolejnym odcinku z Hardcora lub z Among Usa, zobaczymy. Ale widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!